Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Nauki Podstaw Szycia. Dzisiaj pokażę Wam, jak prawidłowo wszyć zamek kryty. Zrobię to na dwa sposoby. Jeden i drugi jest tak samo prawidłowy. Zapraszam Cię. No i zaczynamy. Umówimy się, że to jest nasza jedna część, a to druga część, na przykład spódnicy, czyli prawy i lewy tył. No i teraz złożymy sobie prawą stroną do prawej. Ten sposób, który Wam pokażę, będzie sposobem wszywania zamka krytego na otwartym szwie. Czyli dokładnie mówiąc, to jest, muszę Wam tu wszystko opisać, żebyśmy mogli się dobrze orientować w terenie. Że to jest góra naszej spódnicy. No, spódnicy na skróty, dobrze. A to jest nasz szew środkowy łączący prawą i lewą część tyłu spódnicy. I teraz w szwie środkowym od góry będziemy lokować nasz zamek. I teraz jak prawidłowo go wszyć? Najpierw jak go ułożyć. Każda spódniczka czy tego typu rzecz będzie miała u góry zapas na szew. Dzisiaj, no powiem, jakiś zapas. Mamy wiedzieć po prostu, że tu jest linia, po której będziemy przyszywać pasek do spódnicy. Więc nasz zamek nie może leżeć tak, żeby nasz tutaj koniec czy początek zamka, który tutaj zamkniemy, leżał na linii szycia, bo jak my wszyjemy potem pasek? Absolutnie to jest niemożliwe. Czyli początek zamka, ten tutaj prawdziwy początek, ma leżeć tuż pod linią szycia. Co to znaczy tuż? No 2-3 mm, ale to też zależy, jakiej grubości będzie materiał, na którym pracujemy. Tuż to jest tuż, no powiedzmy 1,5 mm pod linią szycia. Zapas niekoniecznie będzie taki sam, zapas zamka od góry niekoniecznie będzie taki sam jak nasz zapas w spódnicy. To nie jest takie istotne. Może tu wystawać, bo to nie ma dla nas znaczenia. Ważna jest ta lokalizacja. To mamy od góry już to omówione. Ja sobie dla ułatwienia przytnę to, żeby akurat mi się zgadzało. I teraz tak pozostawiony zapas, zrównany z brzegiem, skutkuje położeniem prawidłowym tuż pod linią przyszywania paska. Jak układamy zamek tutaj? Czy te brzegi będą mi się spotykały z brzegami mojego zapasu na szwy? A to zależy. Zależy, jaki zapas dasz tutaj. Jeżeli damy już szyjąc tak dosyć wprawnie i wiemy, że nasze taśmy suwakowe tutaj mają jakieś 12 mm, 11-12 mm i jeżeli zszyjemy to z takim samym zapasem, nasz właśnie środek tyłu, na razie pozostawiamy po prostu tutaj ten zapas, ale nie zszyty, bo tak jak powiedziałam, będziemy robić na niezszytym szwie środkowym. Na razie po prostu Wam objaśniłam, kiedy możemy położyć brzeg zamka z brzegiem naszej skrojonej rzeczy. Oczywiście wcześniej obrzuconym. Skroiłaś, obrzucasz i dopiero zajmujemy się zamkiem. Natomiast dzisiaj nie o tym. Dzisiaj jak to prawidłowo wszyć, bo że krawędzie powinniśmy obrzucić, no to już w technologii szycia najpierw to by było wszystko obrzucone. Natomiast wracam do tematu, czyli 12-milimetrowy zapas na szew pozwala mi położyć brzeg pionowy z brzegiem uciętej mojej tkaniny. No i dobrze, i teraz oznaczymy sobie, dokąd zamek może być wszyty. To jest dolny zapas, czyli tutaj mamy koniec zamka. Nigdy nie wszyjemy zamka do jego końca. Zamek kryty. Zawsze około 2 cm. Na początek sobie zostawiajcie stąd dotąd jakieś 2, 1,5 cm, dokąd Was stopka puści, gdyż zamek zawsze będziemy wszywać rozpięty. Tego rodzaju zamek, czyli zamek kryty, do wszywania prawidłowego musi być rozpięty. Więc jak jest rozpięty, więc tutaj mamy miejsce na park. To ja zawsze się śmieję, że to jest parking na naszą maszynkę, tak? Czyli ona musi sobie poczekać na jakimś odcinku, więc nie jesteśmy w stanie i nikt na świecie wszyć zamka krytego do końca. I skoro mamy to omówione, no to już wiecie, skąd się wzięło to, że ja będę wszywać od początku zamek do oznaczenia, czyli dotąd.
Oznaczam sobie z drugiej strony zamek, proszę bardzo. I teraz będę wiedziała, że mam na obu warstwach przyszyć najpierw pierwszą stronę zamka, potem drugą. Oczywiście, jeżeli ktoś, wjeżdżamy z maszyną, jeżeli ktoś dopiero się uczy, absolutnie powinien sobie to przyfastrygować. Samo przypięcie szpileczkami naprawdę niewiele da. Natomiast już jak szyjemy wprawnie, to ja Wam po prostu pokażę jakby układ tego. Do prawej strony zamek ma prawą stronę gdzie? Tu, gdzie jest nasz tutaj uchwycik do zapinania, tak? No to prawa strona do prawej. Odłożę sobie to na razie. Przyszywam pierwszą stronę taśmy suwakowej do pierwszej części spódniczki. Do tej czynności, ja to nazywam szwem pomocniczym, mogę mieć zamek rozpięty, ale mogę mieć też zapięty. Rozpięłam, gdyż będzie mi wygodniej. I teraz nie zmieniając stopki, za chwilę o tym powiem, że będzie potrzebna stopka, a na przykład przesteruję sobie igłę. O, i teraz oczywiście widzicie, mamy tu szpileczki, wy sobie poprzypinajcie. Szyjemy szwem pomocniczym po to, żeby przytrzymać ładnie zamek. Natomiast wy, ucząc się, powinniście mieć tutaj zrobioną fastrygę i teraz nacinek z nacinkiem, gdzie się spotyka. Dobrze, nie muszę tego ryglować, bo to jest szew pomocniczy. Zapnę, żebym nie popełniła przypadkiem jakiegoś błędu. Teraz wrócę z drugą częścią i odchyl zamek i przyłóż drugą prawą stronę do drugiej części taśmy suwakowej. Widzicie? I teraz hop na drugą stronę, przesteruję igłę w drugą stronę. Dobrze. I teraz przyszywam. Tutaj widzicie, szpileczka powinna przytrzymać. Ja sobie rączkami tutaj przytrzymam. Przyszywamy drugą stronę taśmy suwakowej. Równo brzeg z brzegiem.
I znowu kontroluję styczność nacinka z nacinkiem, na bieżąco sobie kontroluję, a żeby mieć spokój, to dlatego mówię, że szpileczki. Więc tutaj jeszcze jakby wracając, albo robisz szew pomocniczy, o tak właśnie tutaj, albo robisz porządną fastrygę. I teraz szew i oczywiście przyszywamy tylko od nacinka i do nacinka. Ten szew zapnę, żeby mieć tutaj jasność sytuacji. Zobaczcie, na razie mam zamocowany tak wstępnie zamek na środku spódnicy, a szew pod zamkiem jest jeszcze nie zszyty. I to jest ta metoda wszywanie zamka na otwartym szwie. Dobrze, teraz zmieniamy stopkę. Stopka do zamków krytych ma takie tutaj piękne tunele. Widzimy? O tutaj i w tych rowkach będzie nam się fajnie trzymała właśnie spirala odwinięta w zamku. Zaraz o tym wszystko. Centrujemy igłę tak, żeby była w środku otworu, czyli musi być dosłownie, nic tutaj nie ubarwiając, centralnie po środku otworu. I teraz wracam do tych pierwszych informacji. Żeby poprawnie wszyć zamek, zamek musi być otwarty. Odwijasz paluszkiem spiralkę. Tutaj jeszcze Wam pokażę może bardziej dokładnie. Tak spirala leży, a tak jest troszkę podniesiona, widzicie? I my będziemy szyć teraz, ja tutaj zrobię kreseczkę, żeby Wam pokazać. Zobaczcie, rysowałam kreseczkę, a jej nie ma, bo ona jest tu, pod spiralą. I tam właśnie mamy położyć szew. I stopka nam w tym pomaga, czyli mamy wprowadzić odwiniętą spiralę, ale nie całkiem położoną tak na płasko, tylko po prostu mamy ją unieść. Tak, żeby zobaczyć to, co sobie tam narysowałam na przykład. I teraz oczywiście to już rygluję, czyli mocuję, bo to już jest ten szew prawidłowy. I cały czas kontrolujemy odchył tych ząbków. Szew pomocniczy mi pięknie trzyma zamek w odpowiedniej pozycji.
I teraz, tak po szkolnemu, skoro umawialiśmy się, że szyję do nacinka, to szyję do nacinka. Natomiast zobaczcie, od tego mojego nacinka, tu jest nacinek, stopka jeszcze by mi pozwoliła przyjechać troszeczkę bliżej. No ale umawialiśmy się do nacinka. Czyli nie da się doszyć do samego końca, ale w zależności od tego, jaką mamy stopkę, możemy skrócić ten ogonek, czyli centymetr nawet, ale 1,5 centymetra to będzie bezpiecznie. Dobrze. O, tu Wam pokażę. Szew właściwy jest vis-a-vis nacinka. Robię to samo z drugiej strony, odchylając drugą tutaj spiralkę, wstawiając w drugi otworek stopki, rygluję i zawsze pamiętajcie o układaniu tutaj ładnym robótki i znowu kończę pracę przy nacinku. Dobrze. Ok. Poobcinam tutaj te niteczki wszystkie, będzie wszystko ładnie widać. I zapinamy. I mamy zamek skryty. Mamy zamek kryty, wszyty i jest skryty. Teraz tutaj musimy zszyć szew pod spodem. Robimy tu już pod spodem, czyli pod zamkiem, dalszą część szwu środkowego spódniczki, na przykład spódniczki. Założyłam normalną stopkę i szyjemy do zamka, czyli od dołu spódniczki do zamka. Umawiałam się z Wami i zaraz zrobimy sprawdzian. Zobaczcie. Teraz obowiązuje Cię szycie w przedłużeniu tej linii. Czy to jest 12 mm? No idealnie bym powiedziała, no 12. Kamera tego nam tutaj nie pokaże, ale uwierzcie, że może pokażę. Zobaczmy, jest 12 mm od białego dotąd. Szew łączący tutaj musi być, jeżeli mówimy o ideale, przedłużeniem w linii prostej. To powinno ani bliżej, ani dalej, bo będzie brzydko. Dobrze, to teraz lecimy.
Ja sobie tak tutaj na oczko pozwolę trochę. Dobra. Najważniejsze jest to, żeby Wam pokazać ten fragment, dojeżdżając do tego miejsca. Nie szyjemy po tym ogonku. Ogonek trzeba odstawić w bok i spróbować dojechać tutaj do tego punktu. Jeżeli nie będziecie się mogli zbliżyć na jakieś pół milimetra, no pół to przesadziłam, milimetr, to będzie naprawdę i tak dobrze. Tu sobie sprawdźmy, czy się nie robi jakaś żadna zakładka. Jest. I jedziemy. Musimy troszeczkę pomóc, bo tutaj maszyna stopką wchodzi na takie zgrubienie od zamka. Kontrolujemy nawet rączką, jeżeli chcemy precyzyjnie, to nóżką czasami możemy przejechać za daleko. I oczywiście ryglujemy. I powiem Wam, że ten moment we wszywaniu zamka krytego jest najtrudniejszy, żeby ładnie połączyć te szwy. No i teraz tu się udało, tu się udało. O, tu zobaczcie, dojechałam do tego miejsca i na przykład, o, pokazujemy tutaj uczciwie, to jeżeli się minie na pół milimetra z tym szwem, to nie jest żaden błąd. Po tej stronie zobaczcie, mamy pięknie połączony oczywiście po rozprasowaniu. Rozłożę ten szew paluszkami tutaj. Umówmy się, że przecież ja już to rozprasowałam. O. Tutaj mamy, jak ja to rozciągnę, no to nam się może czegoś doszukamy i jeszcze tym bardziej, że mamy kolorowe nici. Nie ma, najgorsza rzecz, jaka nam się tutaj robi, to taka zakładka, taka szczypanka. Tutaj tego nie ma. I tak mamy wszyty zamek kryty. Za sekundkę pokażę Wam drugą metodę. Druga metoda, szew pod zamkiem zszyty. Waszym zadaniem jest rozprasować zapasy i te zapasy, które są pod zamek, też warto jest ładnie zagiąć i zaprasować. I lecimy. Przyszywam znowu szwem pomocniczym zameczek. Lokalizację zamka u góry w talii spódniczki i przy brzegach już omówiliśmy. Teraz reszta. Mocujemy sobie.
Dobrze, z jednej strony, teraz z drugiej strony. Zauważyliście jeszcze to, że szyję zawsze w tym samym kierunku. Nie szyję z góry do dołu i potem wracam z dołu do góry, tylko staramy się wszywać zamek w tym samym kierunku. I drugi szew pomocniczy. Dobrze, mamy. I zmieniam stopeczkę. Po co Wam pokazuję te dwie metody? Prowadzą do tego samego celu. Efekt jest taki sam, tyle że czasami jest dużo łatwiej. Tutaj centruję znowu, żeby była igła dokładnie w centrum. W centrum otworu w stopce. No jest dobrze. Że bardzo trudno, tu na chwilę wrócę do tej tutaj już metody opracowanej, bardzo trudno jest ten moment wypracować. I mnie się wydaje, że jest troszeczkę łatwiej przy zamkniętym szwie. Ale naprawdę różnie bywa, trzeba spróbować sobie obu metod i wybrać to, co Wam bardziej pasuje. I jeszcze ważna tutaj rzecz będzie do pokazania za chwileczkę. No i muszę trafić tak plus minus w ten moment, gdzie się zamykał szew. Dobrze. Dobrze, jest tam milimetr niecały przesunięcia, to nie będzie miało znaczenia. Teraz druga strona. I znowu ta sama historia. Tak, dojeżdżam do tego samego punktu, plus minus, bo też nie przesadzajmy, jak będzie ten sam kolor nici, ten sam kolor zamka, to wszystko będzie ok. Mamy drugą stronę, zobaczcie, tutaj też Wam pokażę.
O, to jest pomimo nitek, nitki wytnę może, żeby nie było. Zagłusza nam tutaj, czy zasłaniają te niteczki. Zobaczcie, tutaj to było ryglowanie, jak zaszywałam szew, a tu dojechałam szwem wszywającym zamek. Jest styczność. I teraz spotkałam się właśnie z tą wątpliwością z Waszej strony, że no świetnie, świetnie, świetna metoda. Ja mam zamek teraz otworzony, szew mam zamknięty. No to ciekawe, jak ja mam teraz z tą maszynką tutaj przejść. Bez problemu. Wsuwacie ten ogonek do góry i za ogonek ciągnąc, widzicie, maszynka cała przechodzi, bo maszynka, to zapinanie jest po tej stronie, czyli po tej stronie zamka. Ona nie idzie tamtędy, więc płasko się prześliźnie w tym otworze. I mamy wszyty zamek drugą metodą. Efekt jest taki sam. Tu jak rozciągnę, no to zobaczę ten bordowy, ten zamek taki właśnie w kontrastowym kolorze. Upierałabym się, czy nie doszyć tutaj jeszcze bardziej precyzyjnie, ale najbardziej to mi zależało, żeby Wam pokazać tutaj to miejsce. Tak, po rozprasowaniu to na pewno będzie wszystko super. Czyli z tego parkowania maszynkę bez problemu przeciągniecie na suwak, pomimo że będziecie mieli wcześniej zamknięty szew pod zamkiem. I to na dzisiaj będzie tyle. Jak zwykle było mi bardzo miło się z Wami spotkać. Mam nadzieję, że wiele osób mających trudności do tej pory z wszywaniem zamka krytego podejmie jeszcze raz próby zmierzenia się z zamkiem i naprawdę proszę, wierzcie mi, że tego rodzaju zamek, jak tylko przetestujemy sobie dosłownie no 4, 5, no może 10 razy, to jest najłatwiejszy zamek z najmniejszym jakby wkładem pracy, a najlepszym efektem, jeżeli chodzi o wygląd potem w ubraniu. I oczywiście on jest najbardziej dedykowany ubiorom damskim. I myślę, że w męskich niektórych rzeczach no, można by było go zastosować, ale raczej jest to zamek do damskich ubiorów. Także trenujcie, wpadajcie na następne lekcje nauki podstaw szycia. Będę Wam coraz częściej przemycała takie detale, detaliki, takie jak są dostępne w naszych kursach online, kursach szycia detali, do których zapraszam. Chętnie tam zajrzyjcie, będzie naprawdę dużo, dużo ciekawej wiedzy i takich bardzo delikatnych, skrupulatnych, bardzo wypracowanych rzeczy. Warto się tych detali uczyć. Także tymczasem do zobaczenia, do następnego odcinka.